Jest nowy Samsung Galaxy Z Fold. To już piąta wersja. Brawo! Piąta wersja, w której wciąż nie udało się poprawić niektórych najbardziej uciążliwych wad, ani wprowadzić niczego innowacyjnego. Tymczasem jest firma, która w swoim pierwszym składanym telefonie zrobiła praktycznie wszystko dobrze. Cześć, tu Kostek Młynarczyk. W dzisiejszym TLDR opowiem Wam o, spoiler, najlepszym składaku na rynku, którego, spoiler, niemal na pewno nie kupicie. Może Was jednak zaskoczyć dlaczego. No dobra, pora wziąć na warsztat Huawei Mate X3 i sprawdzić, czy jest dobry, zły czy brzydki. Święty graal projektantów składanych smartfonów? Sprawić, żeby jak najmniej odbiegały rozmiarami i wagą od zwykłych konkurentów, czyli krótko mówiąc, żeby zminimalizować spadek komfortu użytkowania związany z przesiadką. Patrząc z tej perspektywy, konstruktorzy Huawei mogą stanąć w jednym szeregu z Sir Parsifalem i Galahadem, według opowieści arturiańskich znalazcami Grala. Dlaczego? Mate X3 jest, uwaga, uwaga, węższy i krótszy niż zarówno iPhone 14 Pro Max, jak i Galaxy S23 Ultra, lżejszy lub ważący tyle samo co każdy z tych smartfonów i tylko o 3 mm grubszy, jednocześnie mieszcząc ekran o niemal dwa razy większej powierzchni. Oba inne dostępne w Polsce składaki, Samsung i Honor, nie mają z nim pod tym względem szans. No więc, jeśli to nie jest cecha, która zasługuje na uznanie za dobrą, to doprawdy nie wiem co. Wspomniany ekran też dostaje plus. Ma przekątną długości 7,85 cala i dużo wyższą rozdzielczość oraz gęstość pikseli niż ekrany składanego Honora i Samsunga. Do tego dochodzi odświeżanie do 120 Hz i miliard kolorów, a także zaskakująco małe wgłębienie w miejscu składania. Chroni go powłoka o właściwościach nienewtonowskich, ale przyznam, że nie sprawdzałem. To mimo wszystko delikatna część. Bardzo dobrze jest też z drugim ekranem, który pokrywa wygięte z czterech stron szkło Kunlun Glass i który ma rozmiary, rozdzielczość i przede wszystkim proporcje flagowego smartfonu, normalnego jego ekranu. Tak, to do Ciebie, Samsungu.
Bardzo ważną, dobrą cechą Huawei Mate X3 jest jego zestaw aparatów, który, choć wyraźnie gorszy niż na przykład P60 Pro Huawei'a, jest godny nieskładanego fotograficznego flagowca. Stabilizowany jasny aparat główny z matrycą 50 megapikseli robi świetne zdjęcia w każdych warunkach, wspomagany przez aparat ultraszerokokątny, ale przede wszystkim peryskopowy zoom razy 5. Taki zestaw świetnych aparatów w połączeniu z tradycyjną dla Huawei'a jakością cyfrowej obróbki surowych danych daje użytkownikowi bardzo szerokie i dobrze zbalansowane możliwości fotograficzne. Świetnie! Że obudowa Mate X3 jest wykonana perfekcyjnie, wygląda doskonale, zwłaszcza w wersji ze skórzanym tyłem, i zamyka się bez żadnej szpary, to jedno. Ale drugie i ważniejsze, że ta obudowa jest wodoodporna, spełniając wymogi standardu IPX8. A więc w odróżnieniu od wszystkich innych składaków, poza Foldem, ten smartfon może być zanurzany pod wodę, nawet do pół godziny. Mało? No to jeszcze kilka fajnych drobiazgów. Huawei Mate X3 obsługuje szybkie ładowanie z mocą 66 W, a także ładowanie bezprzewodowe 50 W, plus bezprzewodowe ładowanie zwrotne. A, i ma emiter podczerwieni, jeśli masz ochotę poszaleć z telewizorem czy klimatyzacją. Zacznijmy od największej wady, przynajmniej na papierze. Zastosowany procesor Snapdragon 8 Plus pierwszej generacji to nie jest jednostka, której byście się spodziewali w tegorocznym superflagowcu, zwłaszcza za tą cenę. Do tego wrócimy. Pewnie, mocy wystarcza do wszystkiego, ale w tej kategorii takie rzeczy zwracają uwagę i robią złe wrażenie, podobnie jak brak obsługi 5G z wiadomych przyczyn. Natomiast użytkowo bardziej dokuczały mi mankamenty programowe, takie jak fakt, że nie ma możliwości przestawienia interfejsu na korzystanie z szuflady z aplikacjami, a w aparacie fotograficznym nie da się w łatwy sposób, jednym dotknięciem, ustawić powiększenia razy 3, które jest moim zdaniem, czy w moim wykonaniu najczęściej używanym. Co jeszcze? Kamera selfie mogłaby być schowana pod ekranem, tak jak w Samsungu Z Fold. Tu minus. No i dotarliśmy do tej bolesnej części. Co sprawi, że nie kupisz Huawei Mate X3? Po pierwsze, jak się pewnie już domyślacie, brak usług Google. Sprawdziłem na sobie i da się z tym żyć. Praktycznie wszystko można obejść, ominąć, zhakować itp. Ale to jednak zabawa dla kogoś, kto wie co i jak i jest gotów na trochę wyrzeczeń lub niewygód. Na pewno nie dla każdego.
Druga rzecz boli jednak jeszcze bardziej. Huawei Mate X3 kosztuje zapierające dech w piersiach 9999 zł. Niemal 2000 więcej niż Samsung Galaxy Z Fold 5. Czy jest od niego lepszy? Moim zdaniem tak. Czy aż tak, żeby zapłacić o 20% wyższą cenę? Moim zdaniem nie. Szczerze mówiąc, byłem głęboko zaskoczony. Firma nie mająca do tej pory żadnego doświadczenia ze składakami i do tego dociśnięta sankcjami, była w stanie zaprojektować i wyprodukować smartfon, który moim skromnym zdaniem jest w swojej kategorii najlepszy na świecie. Pewnie nie jest najlepszy we wszystkim, ale Huawei Mate X3 rządzi, jeśli chodzi o kluczowe elementy takie jak wygoda noszenia i używania, bezpieczeństwo czy możliwości aparatów. Jest naprawdę niesamowity. Zastanawiam się, czy gdyby miał usługi Google, nie uszłaby mu płazem nawet ta iście kosmiczna cena. A to coś mówi.